Polityku świński, ty zakało wredna, z robotników się ryjesz, a z ich pracy gnido żyjesz. Śmiejesz się z piekarza, stoczniowca i lekarza, śmiejesz się z drukarza, drwala i śmieciarza. Taki z ciebie gnojek, polityku tłusty, lecz w głowie masz jedno, pół główki kapusty. Kiedy rano wstajesz i po chleb się wleczesz, nie pomyślisz, świnio, że piekarz go piecze. Śmiejesz się z rolnika, że to tępy człowiek, lecz to na twój chlebek potrzebny jest owies. Rolnik go zasieje, zaora i zbierze. Ty się, świnio, śmiejesz, że rolnik to zwierzę. Ty, tłusta świnio, kim ludzie są dla ciebie, nikogo nie szanujesz, czujesz się jak w niebie, siedzisz w swym korycie i bąki w fotel strzelasz, nie patrzysz na innych, tylko się wybielasz, siedzisz przy kominku i dupę wypinasz. Nie pomyślisz o tym, że drwal drzewo ścina. Śmiejesz się z lekarza, po co znów strajkują? Jak ci serce stanie, to cię uratują. Taki z ciebie człowiek, polityku wredny, nie patrzysz na innych, jesteś zbyt wybredny. Marychę se wciągać, dzieci uczyć ćpania. Taka przyszłość przez was dla dzieci zjebana. Przepisy do dupy, takie właśnie macie. Matka też o dziecko swoje wciąż się boi, bo pedofil w krzakach po leczeniu stoi. Ty, tłusta świnio, kim ludzie są dla ciebie, nikogo nie szanujesz, czujesz się jak w niebie, siedzisz w swym korycie i bąki w fotel szczelasz, nie patrzysz na innych, tylko się wybielasz.
Siedzicie w tym rządzie i nic nie robicie, tylko robotnikom uprzykrzacie życie. I nie wiecie o tym, wy zakute pały, że bez robotników świat nie jest doskonały. Moja rada taka, dla was tłuste świnie, porwać was do worka, nie płacić haraczu, a uprzejmie gnoje spuścić w wielkim saraczu.